Siema, z tej strony Rayder. Witam Was w Zatoce Przygód. Jeśli chcecie więcej filmików o Psim Patrolu, koniecznie zostawcie subka i łapkę w górę. Dzisiaj czeka nas wyścig w Zatoce Przygód. Za moimi plecami widzicie tor wyścigowy, na którym dzisiaj dwa pieski będą walczyły o tytuł mistrza wyścigów Zatoki Przygód. W szramki stanie Marshall i Chase. Marshall uwielbia wyścigi i jest wielkim ich fanem, a Chase jest najszybszym z piesków. Który z nich zwycięży? Zobaczmy, jaką trasę mają dziś do pokonania. Tutaj mamy linię startu i mety. Każdy z piesków będzie startował właśnie tu. Następnie psiaki muszą pokonać pierwszą prostą i bardzo trudny zakręt, właściwie pętlę. Tylko że zaraz potem czeka ich o wiele trudniejsza pętla, bo ta pętla jest w powietrzu. Czy nie oderwą się od trasy? Potem ostatnia prosta i zakręt. I meta. Mam nadzieję, że dadzą radę. Powiem Wam, że po angielsku taki tor wyścigowy to racing track. Czy pieski dadzą radę w swoich autach wyścigowych, w swoich racing cars? Zobaczmy. Te łapy strzegą prawa, niczego się nie boję. Jadę w niebieskiej wyścigówce. A blue racing car. Niebieska wyścigówka to blue racing car. Mój kolor to niebieski. Chase rusza pierwszy. Gotowi do startu? Start! Świetnie, Chase poradził sobie z całą trasą. Ciekawie, jak pójdzie Marshallowi. Odpalamy! Uwielbiam wyścigi. Jestem w czerwonym samochodzie. A red racing car. Czerwony samochód. Red racing car. Pora ruszać! Marshall także świetnie poradził sobie z trasą. Teraz zobaczmy, jak pójdzie im wyścig. Zawodnicy gotowi? Uwaga! Do startu. Start! Wow, fotokomórka jasno pokazała, że zwyciężył Marshall. Hurra! Odpalamy! Pasja Marshalla do wyścigów pokonała nawet najszybszego z naszych piesków, czyli Chase'a. Gratulacje, Marshall, byłeś naprawdę świetny. Oto puchar dla zwycięzcy. Moi drodzy, nie pozostało nic innego, jak rozpocząć karierę międzynarodową. Wiesz, Marshall, co to oznacza? Nie, Rayder, co to oznacza? Pora rozpocząć naukę angielskiego. Zobaczymy, czy będziecie potrafili liczyć po angielsku wasze okrążenia. Zacznijmy od ciebie, Marshall. Okej, Rayder.
One, 1. Two, 2. Three, 3. Four, 4. Five, 5. Six, 6. Seven, 7. Eight, 8. Nine, 9. 10, 10. Świetnie, Marshall. Teraz pora na ciebie, Chase. One, 1. Two, 2. Three, 3. Four, 4. Five, 5. Six, 6. Seven, 7. Eight, 8. Nine, 9. 10, 10. To co, Chase i Marshall? Teraz, gdy już wyszliśmy z wyścigówek, jesteście gotowe poćwiczyć przed międzynarodową karierą? Okrążenia po angielsku to laps. Potraficie liczyć okrążenia po angielsku? Let's count our laps. Policzmy nasze okrążenia. Chase, jesteś gotów? Jasne! Potrafię zrobić jedno okrążenie. One lap, two laps, three laps, four laps and five laps. Potem jest six laps, seven laps, eight laps, nine laps i 10 laps. 10 okrążeń, 10. Świetnie. Teraz Marshall, spróbujesz? Pewnie. One lap, two laps, three laps, four laps, five laps. Potem będzie six laps, seven laps, eight laps, nine laps i 10 laps. Czyli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zgadza się. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A jak nazwiecie po angielsku wasze autko, czyli sportowy wóz wyścigowy? Ja wiem, ja wiem. Racing car. To jest wyścigówka. Ja miałem blue racing car. A Marshall? Ja miałem czerwony racing car i zwyciężyłem. Zdobyłem złoty puchar, a golden cup. Zaraz wam go nawet zaprezentuję. Tada! A golden cup.
Tak, pierwsze miejsce dla Marshalla. Marshall got first place. Marshall zdobył pierwsze miejsce. A ty, Chase? I've got second place. Ja miałem drugie miejsce. First place, pierwsze miejsce i second place. Tak, świetnie. A jak nazwiecie to miejsce, na którym jesteśmy? Masz na myśli tor wyścigowy, Rajder? Tak. Nie wiem. Tor wyścigowy to po angielsku racing track, czyli tor wyścigowy, racing track. A to, co robiliśmy, czyli wyścigi, to było race. Wyścig, race. Marshall, jeszcze raz gratulacje za zdobycie pucharu. Dzięki, Rajder. To była świetna przygoda. Woof, woof, uwielbiam się ścigać. To co? Może jeszcze ostatnie okrążenie dla treningu, Marshall, żebyś był gotowy do wyścigów międzynarodowych. Jasne, bardzo chętnie. Zaczynajmy! Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa! I pamiętajcie, łapka i subek zawsze mile widziane. Woof, woof! Te łapy strzegą prawa. Trzymajcie się, do następnego razu. Woof, woof! Odpalamy! Również mówię Wam do zobaczenia. Pa, pa, bye, bye. Paw Patrol Was żegna. Woof, woof. Pa, pa.